Hands up, suddenly we all got our hands up. Don't control my body. Ain't I seen you before? Think I remember you.
Wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Blue Julia, mój nowy nick. A dzisiaj jest to szesnasty odcinek z Minecraft Survival. Dzisiaj nawet nie, nie dokończyłam przepalarni, jak już widzicie. A dlaczego? Dlaczego to zaraz wam powiem. Jest noc, ja nie mam potworów włączonych. Żeby nie było. Na chwilę obecną nie mam. Czekajcie, może czanki sobie zwiększę. O. Gdzie to są czanki? Hmm. Tutaj, pięć, dobra. Dobrze, żegnamy się z naszą przepalarnią. Żegnamy się ze wszystkim. Dlaczego? Powiem wam niedługo. Żegnamy się ze zwierzątkami. Pakrówki. Pakurki. Żegnamy się z naszym magazynem. Żegnamy się z naszym domkiem. Żegnamy się z konikiem. Nie chce mi się do niego iść już. I żegnamy się z naszą farmą. To wszystko? Już wam mówię. Mamy wersję Minecrafta jeden, nie, jeden siedem trzy trzynaście W czterdzieści osiem B. To jest nowa wersja Snapshot, tak? Nowa wersja Minecrafta. I będziemy nagrywać na tej wersji Minecrafta, e, ponieważ no tutaj praktycznie nie mam co robić. O Jezus, co za lagi! Praktycznie nie mam co robić i przenosimy się na nowy świat. Będą nowe przygody, nie będzie to jakaś druga seria, tylko będzie to po prostu dalszy ciąg, ale na innej wersji, więc nie mówcie, że bardzo krótka seria, bo widziałam krótsze. Ym, no, wejdźmy sobie na konika i ojcz, no, na ciebie chcę. I ja się z wami już Um, no, żegnam się z tym światem, nie z wami. Żegnam się z tym moim kochanym światem na moim koniu i no cóż, schodzimy. Tworzymy nowy świat. Mine. Minecraft Survival, przetrwanie, domyślne i może, może nam się wyle, wyregeneruje. No dobrze, niech tak będzie. Nie, nie włączam. No dobra, włączę sobie, albo nie, dobra. Nie, nie, nie będzie. Naprawdę szkoda mi tamtego świata, ale... Ale no cóż. Po prostu chcę na innej wersji grać. Czekałam, naprawdę długo czekałam na tą wersję. Od pierwszego odcinka. Wow, wow. Aha, dobra. Oj, oj, lagi troszkę. Pozwiedzajmy. W ogóle tak, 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 tak. Aha, to jest przyspieszenie, dobra. Jak mam z tym? Dobra. Łatwe. I zbieramy drewno, jak na sam początek. Widzicie, już mamy nowe wszystko tu. Mamy pieski, slit, slit raczej. Bierzemy sobie ze dwa te drzewa. W ogóle są takie nowe drzewa. Nie wiem, czy je znajdę, ale z tych właśnie drzew, co może je znajdę, będziemy mieli no, nasz dom. To jest taki rudy kolor tego, więc mam nadzieję, że no, będzie ładny ten kolor na domek. Albo z tych drzew, z tego drzewa. Ładnie wygląda te świerkowe. W ogóle mam Fightfula, nie żaden Lunacraft. Lunacraft jest fajny, ale cóż. W ogóle tu nam się używanie ekwipunku, zbieranie drewna. Ekwipunku, Boże, ekwipunku, no. E, w ogóle to jakby kto pytał, tak, tak, będzie Skyblock. Tak, będzie Skyblock. Jej, kwiatek. Mm, mak. Dobra, poszukiwajmy, poposzukiwajmy sobie tu trochę rzeczy. Hmm, hmm, może będzie coś fajnego. O właśnie, zrobimy farmę grzybów. Hmm, farmę grzybów. No nie farmę grzybów, ale wiecie, taki, takie pomieszczenie na grzybki. To już będzie, nie wiem, w dwudziestym odcinku na przykład.
No, no nie wiem co robić. Naprawdę nie wiem. Może pochodźmy sobie po tych górkach, co chciałam. I będziemy mieli dom w górze. W ogóle... O matko! O mój Boże! Hm. Dobra, tam widzę te, to może weźmiemy sobie, zrobimy już dla nas. Mhm. Patyczki i kilofa. Ale tylko kilofa, bo bierzemy sobie parę tego i zrobimy, no wiecie co? Weźmiemy sobie z dziesięć i zrobimy lepsze narzędzia. Łopatę, w ogóle siekierę. I ile będzie odcinek? Odcinek będzie do, do zachodu słońca. Więc mm, długi nie będzie. Mm, ale chociaż coś. Dobra. Zrobimy sobie hops, hops, hops. Najpierw lepszy kilo. Mm, może tak sobie zrobię. Hops. Najpierw lepszy kilo. Potem mieczyk. Potem siekiereczka. O Jezus, dobra. A teraz łopateczka. Dobra. Mam nadzieję, że już wszystko ważne zrobiliśmy. Dobra, yy, i co dzisiaj będziemy robić? Do zachodu słońca będziemy tylko i wyłącznie zbierać surowce. Tylko. I tak sobie myślę, że na drugą, se drugą serię a, będzie też ten snapshot, bo druga seria to będzie, nie wiem, za rok, za pół roku. Może tak coś. Hmm. Widziałam krowy. Widziałam krowy, widziałam krowy, ale ja najpierw chcę węgiel. W ogóle owce też weźmiemy, krowy weźmiemy. Żebyśmy już tak na pierwsze dni naszym nowym sejwie mieli wszystko, co potrzeba. Więc może ja zbiorę ten cały węgiel, w ogóle tą owce, te krowy i zaraz do Was wracam. A ja już jestem. Zebrałam sobie trochę świnek, trochę kurek, mam jajeczko i, i, i zbierzemy sobie troszkę jeszcze węgla, bo jak widzicie mam już staki osiem. W ogóle mój dom będzie z wełny, albo podłoga, albo podłoga i ściany. Zależy, ile będę miała wełen.
I cóż, może wyruszymy sobie w tą stronę. Mm, bardzo dużo jest świń. Ja nie chcę wszystkich, naprawdę nie chcę wszystkich zabijać. Żeby nie było, że... O, i zdobyłam osiągnięcie. Um, czas kopać, ulepszenie do ataku raz krowie śmierć. Tyle mam osiągnięć już. Więc pobijemy sobie trochę owiec, zrobimy sobie ładny, ładny piecyk i mam nadzieję, że to by był już koniec odcinka, jak to zrobimy. I jak widzicie, mam już mało głodu. Na następny odcinek będę miała dużo głodu. <clears throat> I bardzo chyba dużo osób robi tak, że jak wyjdzie snapshot, to oni przechodzą na inny świat bez zmieniania w ogóle serii. No. Jak masz pięć odcinków, a wyjdzie fajny snapshot, no to wchodzisz na tego snapshota, nie? Dobra, zrobiłam tak i teraz się zalepiam. I zrobię może wam pochodnie, żebyście coś widzieli. Proszę. Nie chciałam tak. Aha, dobra. Może skończy nam się ten kilof i będziemy no już robić piecyk i w ogóle. Zamieszkamy, zamieszkamy. Zamieszkamy na jakiejś górce. I nie wiem, będziemy mieli jakąś wieżę z dirta czy coś takiego. Może jakiś, nie wiem, taki gildiowy. Nie wiem. Być. A dobra, dobra. Skończy nam się ten kilof i będziemy robić już resztę, żeby mieć dużo kobla. Aha, dobra. To kopaliśmy się do jakiejś wody. Oj, coś mi się wyświetliło. Sorki was. No właśnie, skończył mi się. Kładziemy nasz stół i robimy. Robimy piecki, piecyki. Może dwa jakieś. O, dwa, żeby było. Życie na gorąco, fajnie. I wkładamy. Hops i przepalamy. No dobrze, więc to by był już, to by było już na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał i zapraszam do kolejnych. Cześć i pa!